W swoich wyznaniach święty Augustyn wspomina między innymi o tym etapie jego życia, który poprzedzał jego nawrócenie. Wspominał, że wtedy, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, robił karierę profesorską. Był inteligentny, oczytany, był erudytą i zdobywał całkiem sporą sławę i pozycję, także powodziło mu się dobrze w sensie materialnym, kiedy pracował właśnie jako profesor, kiedy kształcił młode pokolenia. I święty Augustyn wspomina, że był taki dzień, kiedy szedł ulicą i zobaczył przed sobą jakiegoś podchmielonego żebraka. I zobaczył, że ten człowiek zachowuje się w sposób wyjątkowo pogodny, wesoły. I uświadomił sobie, że z całą swoją karierą i sławą nie widzi u siebie nawet takiej radości. Mimo że miał świadomość, że sposób sięgania po tę radość w przypadku tego nietrzeźwego żebraka ostatecznie go niszczy i że jest to radość pusta. To był jeden z tych etapów, który doprowadził go do nawrócenia, do tego, aby zwrócić swoje życie ku Panu Bogu. My w tych dniach, w tę noc, także dzisiaj wymieniamy słowa życzeń. Mówimy, że życzymy naszym bliskim, przyjaciołom szczęścia, radości, tego co dobre. Ale jak sprawić, żeby to nie były tylko słowa, żeby rzeczywiście w życiu nas, naszych ludzi, na których nam zależy, pojawiły się te właśnie pożądane doświadczenia i przeżycia. Także dzisiejsza liturgia słowa kieruje do nas jakby słowa życzenia. Pierwsze czytanie to fragment Księgi Liczb, gdzie Pan Bóg każe kapłanom Starego Testamentu wypowiadać nad narodem wybranym słowa błogosławieństwa. Niech Cię Pan błogosławi i strzeże, niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą, niech Cię obdarzy swoją łaską, niech Cię obdarzy pokojem. I te słowa w zasadniczy sposób różnią się od tych życzeń, które wymieniamy z innymi ludźmi. Bo w tamtych słowach widać jakieś echo tego opisu z Pisma Świętego, który mówi o stworzeniu świata. Cały świat został przez Pana Boga stworzony jednym aktem woli, jednym słowem. Kiedy więc Bóg wypowiada swoje błogosławieństwo, kiedy każe wypowiadać takie właśnie słowa, mówiące o tym, czego człowiek tak naprawdę pragnie i potrzebuje.
To te słowa mają moc, aby stały się rzeczywistością. To już nie tylko puste słowa, jakiś wyraz naszej życzliwości wobec drugiej osoby. Ale drugie czytanie dzisiejszej liturgii zwraca nam uwagę na to, że Pan Bóg to swoje błogosławieństwo, tę życzliwość wobec ludzi przede wszystkim realizuje przez misję swojego Syna w chwili, kiedy ten staje się człowiekiem i podejmuje misję zbawienia. To jest ta pełnia czasów. To w Chrystusie On, Bóg, daje nam całym sobą to, co jest w stanie nasze życie czynić pięknym, dobrym, co pozwala nam odnajdywać w naszym życiu radość, jakieś poczucie ładu, sensu, sprawiać, żebyśmy dla siebie nawzajem byli źródłem tego, co dobre, byśmy ostatecznie osiągnęli zbawienie. Ale też w tym tekście drugiego czytania, i chcemy to usłyszeć zwłaszcza dzisiaj, święto Maryi, Bożej Rodzicielki, że ten dar obecności Bożego Syna wśród nas dokonuje się z udziałem, jak czytamy, niewiasty. To niewiastą jest Maryja, której dzisiaj dziękujemy za to, że zgodziła się być Matką Bożego Syna, że zgodziła się być częścią misji zbawienia, którą podejmuje wobec nas ludzi Pan Bóg. Ale kiedy czytamy w liście świętego Pawła Apostoła, że to zrodzenie dokonało się z udziałem niewiasty, to za tym pojęciem w Nowym Testamencie kieruje się nie tylko Maryja, ale cała wspólnota Kościoła. Także dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam jakby kolejność poznawania Jezusa Chrystusa. Słyszymy o pasterzach, którzy słysząc od aniołów, że narodził się już zapowiadany Mesjasz, Zbawiciel, udają się do Betlejem, odnajdują miejsce narodzin Zbawiciela i jak czytamy, odnaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. I charakterystyczna jest kolejność postaci, które zauważają pasterze. Najpierw odnajdują Maryję, potem Józefa i dopiero potem narodzonego Zbawiciela. To trochę przypomina o tym, że i dzisiaj Chrystus rodzi się w naszym życiu za pośrednictwem Maryi i Kościoła. Przez tę misję Kościoła, który głosi nam Chrystusową Ewangelię, który sprawuje sakramenty, który głosi Boże zbawienie, który staje się narzędziem przekazywania Bożej woli, Bożej mądrości wobec kolejnych pokoleń ludzi. Także za postacią Józefa odnajdujemy tych wszystkich serdecznych ludzi, którzy pomagają nam przez świadectwo swojego życia odkryć piękno Chrystusa, piękno Bożej miłości, głębię tego planu zbawienia, miłości, które Pan Bóg ma wobec każdego z nas. I chciejmy dzisiaj, w pierwszym dniu nowego roku, uwierzyć, że drogą do Bożego błogosławieństwa, drogą do tego, aby ten rok był rzeczywiście naznaczony szczęściem, radością, aby ten rok po 12 miesiącach, jeśli będzie nam taki czas jeszcze dany, abyśmy mogli go podsumować jako dobry i udany, jest sięganie po tę Bożą łaskę, którą daje nam Bóg swoim Synu w Jego misji zbawienia, którą nam daje za pośrednictwem żywego Kościoła, przez to wszystko, co w tym Kościele się dzieje, przez co Pan Bóg do nas przychodzi. Uwierzmy, że Jego łaska dociera do nas także przez Maryję, którą zawsze możemy postrzegać jako naszą matkę i orędowniczkę. I chciejmy sami stawać się takimi Józefami, którzy to orędzie Chrystusa przybliżają innym. Abyśmy, słuchając Bożych słów, doświadczali mocy, która tam jest ukryta. Abyśmy mogli wielbić Pana Boga za wielkie rzeczy, których i dzisiaj chce dokonywać w naszym życiu, jeśli tylko do naszego życia Go zaprosimy.